Wszystkich z tej strony igolx, a to jest Overwatch. Drugi lub trzeci odcinek, ale chyba drugi. Chciałem rzucić trzeci, było no, nie wiem, trochę rzeczy. Tutaj dostałem osiągnięcie Dave'om. Już sobie zobaczę. A chciałem to właśnie używać sobie. Takie nawet fajne. Otwieramy dzisiaj 5 skrzynek. I zaczynamy. O, nowy skin widzę. A nie, poza. No, różne rzeczy. Podgląd, graffiti. A wiem, który to jesteś ty, ale nie. Może być do łaski. I do Dave nie. A tą pozę możesz używać. Dalej. Lecimy. To nie o kwestię. Może być tak czy siak tego w ogóle nie słychać. To jest do... Chyba do wieprza. Może być fajna. I to jest do Mei. Nie, do Mei. Kolejna skrzynka. O, proszę. Poza. Może być. Graffiti do... Nie. A może tak? Czy ja coś mam? Dobra, to zaraz. Może być. I poza może być. Kolejna. No serio nie będzie żadnej skórki. A chyba jest skórka. Tak, a nie. A co to jest? Może być. Tak czy siak to mam dużo nie gram, więc może być skórka jakaś jest. Może być. To do ciebie żadnej skórki nie mam. Nie. I nie. Kolejna. Chyba jest skórka. A nie, kwestia. Pieniądze. Dobra, to nieco. Nie. Która to byłaś? Nie pamiętam.
Witaj w moim świecie.
Może być. I już dobra. Już wstecz, wstecz, wstecz i meczek. Wiem, że później mamy zobaczyć jeszcze do Krasnoluda, ale nie wiem, czy zobaczę. Zobaczymy. <laughs> Tak, dzisiaj sobie zagramy Dave'ą. Polubiłem Dave'a. Czemu? Jeśli się chce, może lecieć wyżej niż postacie latające, co jest moim zdaniem fajne. I daje jej to dużo do uciekania. Co czasami u mnie się przydawało. Do tego ma, z tego co ja obliczałem, chyba najwięcej zdrowia w grze. Nie licząc tarczy tego całego...
Przybywasz do wieży Liczek.
Dobra, do wieży. Nie licząc tego całego faceta z młotem, co ma, czy ma tarczę. Jeśli licząc razem go z tarczą, bo by miał wtedy 2500 zdrowia. Natomiast ona jako sama postać ma 650, to jest najwięcej, znaczy ona ma jako ten robot 500 i później jak ona zepsuje jej tego robota, no to wtedy ona ma tego.
Przygotuj się do ataku.
Wiecie co ona ma, nie? Ona ma normalną, ona wyskakuje jakby z tego i jest normalną Dave'ą. No. Aha, no to do wieży Lilciang to mamy...
Gram, żeby wygrać!
No, ładuj się. To mamy dwa. Trzeba wygrać chyba, no właśnie, trzeba wygrać te dwie rundy. Co jeszcze lubię w Dave'ie? Ona ma nieskończony ten cały ten, bo... Boziu. Ale mam ścinę.
5, 3, 2, 1. Pierwsza runda.
O Boziu. Dobra, musicie przeżyć, bo ten odcinek jest za fajny. Gdzie ja w ogóle tam pobiegłem? A, już się naprawiła. Głos skonfigurowany. Powinno być dobrze. Oby. Lecę. Spadać mi stąd.
Cel jest już.
Ała, łuczniku głupi. Pomagam. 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 Chyba nie zbyt. A, walczyłem o ten cel.
Żyją wiecznie.
O, a nie, to nie do mnie.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie.
O proszę, Q. Siadaj. I dzień dobry. Nie! A dobra, tam możesz się puszczać. Stary! No.
D.Va jest szybka, ale jak strzela, jest strasznie wolna. Ja nienawidzę wolnych postaci. Gdzie jest walka o cel, kurde? Proszę mnie nie przeszkadzać, dobra? No, zauważyłem. Czekam na wsparcie, bo jest walka o cel! No, mówiłem, że czekam na wsparcie. Nikt do mnie nie przyszedł. Znowu nam przejęli. No i teraz mogę zrobić coś takiego i będzie szybciej. Więc jak widzicie, ona ma swoje plusy. Jak widzicie, lata! Znaczy takie lata, nie lata. No to jest takie latanie trochę oszukane. Ja tą postać lubię, bo ona ma u mnie już skórki. Też. Ma taką niebieską. Ona normalnie jest chyba różowa. Ale nie wiem. Tada, dzień dobry. Co pani tu robi? Ała! Tarczuję się! Tarczować mnie! A do góry! Latamy i spadamy. Ała! Co mnie bijesz, kurde? Nie podskakuj! Nie podskakuj, mówię! Spadaj! Ej, czekam na wsparcie! Przepraszam, ale ja naprawdę czekam na wsparcie. Ej, to nie jest już śmieszne! No mówiłem, że czekam na wsparcie! Czemu nikt nie przyszedł do mnie? Czuję się urażony. Tylko ta śnieżna tam z tyłu leciała i już ją zabili pewnie. Ale już mamy super atak, czyli naszego króliczka! Tak, króliczek jest fajny. Bo sobie teraz robię wlot na kangura, używam Q i uciekam. Dobra. I Q. I dzień dobry. Czemu tu jest tyle osób? Czemu robisz stercie to? No prawie mnie to zabiło. Ty. No i czemu ty to zamraziasz? Kto ci pozwolił? Nie, nie, co leci, co nie chcę. Ała, bolało, mamusiu. Uwaga, leci. O, żyje. Ku. No i teraz mogę sobie zrobić tak. I dzień dobry, dlatego lubię tą postać. No przecież ją zabijam.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Widać, że trafiam, widać, no to dobrze. Co pijesz potkę, kurde? Oszukisto. Oszukiści, wszyscy. A czemu już mnie zabili? No, mroźna, nie uciekaj, pani lód. Bo pada śnieg, pada śnieg, to ja też tak umiem zrobić, no. Kurde.
O właśnie, bardzo dobrze. Oszukiści. Nieudacznicy. Jej, zepsułam. Bu! Chyba z dupy. Ała! Sprawiedliwość prosto z dupy! <laughs> Ja to umiem wymyślić. Co się dzieje? Pomocy. Do widzenia, panie. Nikt pana nie lubi, jeśli pan nie zauważył. Jej! Zwycięstwo! Teraz moja taktyka jest taka, żeby tę rundę przegrać i następną wygrać, żeby były 3 rundy, jest fajnie, nie? Ale oczywiście nikt nie rozumie mojej taktyki. Ja lubię tutaj psuć te gaśnice, kurde. Gdzie jest jeszcze gaśnica? No to takie jedna na cały taki statek. Jakby to się podpaliło, to by to wszystko spłonęło, kurde. Lucio Strusia. Lecimy! 4, 3, 2, 1, go! Oszukiści! Oszukista numer 1 biegnie. Ja jestem oszukista numer 1. Jeśli nikt nie zrozumiał. U góry wieprzu! Zabić wieprza! Czemu wieprz się zbaczył? Biję w tego wieprza. Nawalam w niego. O, mam tarczę. To jest tarcza, tak? To jest tarcza po mojemu. Oszukista! Dobra. O, kolejny. Patrzcie się, ile oszukistów, kurde.
Jestem najlepsza!
Ja go tam widzę. A nie ma go tu. Co tu się dzieje? Za dużo was tu jest. Nie zgadzam się na to. No już tak ładnie było. Chyba mama wchodzi mi do domu, ale spokojnie, nie martwcie się, nie przerywamy nagrania. Lecę! No, ale mam nadzieję, że wam mija fajnie dzień. No co tu się dzieje, kurde?
Bohaterowie żyją wiecznie.
A masz heada ci trafiłem przecież. Czemu oni tu oszukują? No przecież heada, że mnie trafił. Cześć, oszukisto. Jak on mnie zabił? Ej, to było oszukista. To było oszukistyczne! Oszukistyczne! On we mnie nie trafił. No właśnie. Dzień dobry. Witam panią mamę. Wcale pani mama mi nie przeszkadza w nagraniu. Uciekać!
Ja to umiem uciec, nie? Nikt tak nie ucieka. Wii! Walka o cel! Właśnie! Nie da się ukryć, że walczę! Dzielnie! Zajedzielnie! Ui! Dzień dobry. No nie pij tej potki, bo ci to już nic nie da. Tak czy siak każdy wie, że jesteś brzydki i gruby. A ku! Zapinamy pasy, właśnie! I teraz bum, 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 bum! I znowu straciłem swój wóz. Spokojnie dam radę, właśnie. Ja zawsze daję radę. No, zabij ją, dobra. Gruby pasztet. Zabili mnie. Ale dobrze, że zrobił tą śnieżynkę. I teraz lecę. Bo mam króliczka. Oszukiści!
Wszystkie układy sprawne.
Lecę!
Żyją wiecznie.
Ku! Ku chciałem kliknąć. Teraz Q kolejny raz. I bu! Nie boję się was. Jesteście brzydcy i grubi i ble. Opuszczam pokład! Pomocy! Chcę wam pomóc, ale wy mi nie chcecie pomóc. Ach, sprawiedliwość prosto z dupy. Ale dobrze, przegramy i będzie fajnie. Ja my się zaśmiejemy, musimy wyjąć. O, przejęliśmy, to bardzo dobrze. Cześć, żniwiarz. Fajny pelerynka, taki jesteś biały żniwiarz. Lubię białych żniwiarzy. O, wieprzu. Nic ci to nie dało. Sprawiedliwość prosto z chmur! O, proszę bardzo, to jest sprawiedliwość. Nie jakieś wasze wygibasy. Wygibasy prosto z chmur! Dobrze. Wygibasy prosto z chmur! Czekam. Dobra, bronie, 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 broniek. Broniek, haha. Ku. Zapinamy pasy! Jej, jej, jej. Ui! Tak, wiem, jestem bardzo sfajnowany w tej grze jako Dave'a. Nie, nie! Leć do góry! Dobra, nie zabiło cię to. Gdzie są wrogowie? Z której strony? A tamtą naciągają, dobra. No, przecież żem leciał już do góry. Ja pierniczę, dam radę. Wija, wija, o, farmer ramek krowy, kurde! Bierz to, pilnuj to, śniesz, wyskakuj! O dobrze, Q, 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 klikam przecież! Ui, uhuhu, ale żem się nagrał.
Kto pozwolił? Nikt wy nie umrzecie! Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają! I umarłem. Ale dobrze, Śnieżynka widzę, że działa. Pani Królowa Śniegu. Dobrze! Jestem super. Dam radę. Lecę przecież tyle, co zdążę. Nie, ale to w sumie dobrze, będzie jeszcze jedna runda i skończymy odcinek, haka. Muszę jeszcze to wrzucić dzisiaj, Boże Święty, ja tego nie zdążę. W ogóle mi się odcinek jeden nie nagrał. To było okropne. Dalej się denerwuję, ale jestem zdenerwowany. Widać to po mnie, prawda? Yo, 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 tu Śnieżynka. Pomogę ci, pani Śnieżko.
Uwielbiam używać tej pamięci. Tak ci zazdroszczę.
Ona nie wiedziałem, że tego się da rozłamać. A to się też da? Nie da się. W ogóle mam 19 poziom. Ale grałem już z ludźmi, którzy mają 60.
Razem to nam idzie.
Razem to nam idzie, no.
Tylko sobie nie myśl, zobaczymy, czy to przetrwa.
Bronię to, lecę do góry i w dół! Haha, ale śmiesznie. Do góry! Bronię przecież cały czas celam, nie? Widzicie, jak bronię celu. O, kurde, oszukista! Co on tu robi? Spadaj od niej! Co ty chcesz? Co ty robisz? Pa, o, ja też umiem latać. O, ba, obito. No kurde, co mnie pozbawiacie mojego superwozu? Hugokopter, aktywacja! No i po moim Hugokopterze. Tak, ogólnie to jest mój super atak, to jest Hugokopter, wiadomo o tym, nie? O, to jest Hugokopter, aktywacja! I se poleciałem. Hugokopter, aktywacja! Bu! Kabum, motherfucker! A masz tu! Znerwcie to! O, pięknie. Aha. Jak to mnie standard dobiło? Baba. A przynajmniej oni uciekli, bo się wystraszyli. Ale pięknie mnie walnęło. Hugokopter! I koniec. Łuka, łaka, łaka, łuka! Też tak umiem. Hugokopter! Bu! Ła! Boicie się mnie, prawda? Boicie się mnie? Masz tu Hugokopter! Aktywacja, powiedziałem! Wiem, super, mamusiu. Dalej nagrywam, wiesz? Będziesz na odcinku. Znaczy, moja mamusia chce pozdrowić widzów w ogóle, wiecie o tym, nie? O, fajnie. Ku, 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 ku. O, dobra. I lecimy.
Żyją wiecznie.
Co się dziejesz? Co się dziejesz? Co się dziejesz? Ku. Sprawiedliwość prosto, nie powiem czego.
Zawiązuje się.
Czy ja ci coś nie powiedziałem przecież przypadkiem, aby... Dave'a leć, Dave'a leć, ratuj mnie, kurde. No przecież tyle, ile mogę, to stoję tam, walczę o ten cel. No czemu nikt do mnie nie przychodzi? Jeju. No ale naprawdę pomocy potrzebuję. Ja sam tego nie zrobię.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Kabum. Spadaj.
Buntuję się!
Przecież walczę. No wreszcie ktoś do mnie przyszedł, bo zrozumiał, że sam sobie nie poradzę. O Boziu. Czy wszyscy umarli? Dobra, nie wszyscy. Na szczęście. Broń to tam. Z tamtej. A ja wezmę ich z tej. No to niech leci. No jak to tak? Przecież kliknąłem Q. Pa. Q. Pa. Czy ja już miałem tą supermoc przypadkiem, aby? Nie. Puśćcie żeż mnie. Następuje zwolnienie. Kurde, no nie. Ale ona już tam była, to nie fair, oni oszukują. Zobaczymy tylko najlepsze zagrania i takie rzeczy i kończymy.
Najlepsze zagranie meczu.
A następny był z nami. No przecież ja go zabiłam. W ogóle dzisiaj miałem najlepsze zagranie, jak sobie grałem. O, ja jestem! Głosuje ktoś na mnie? Dobrze, głosują wszyscy. Dzięki za słupki. Jak to ta Dave'a mówi, jak ma najwięcej tych. Jeszcze jednego, błagam, czy ja tak dużo wymagam? Najwidoczniej tak dużo wymagam. No już mi zeszła kara za opuszczanie meczów. Dobra, ale my sobie kończymy, a więc komentujcie, subskrybujcie, łapcie... O, archiwum jest, dobra, to jeszcze archiwum. <laughs> No murze, wiem, jestem okropny. Dobra, teraz tak, Igor, spokojnie. Teraz mówię do siebie, wy się nie przejmujcie. Nagrywam to, teraz to wrzucam, dobra. Archiwum, ładuj się, błagam cię, bo jeśli się nie załadujesz w najbliższym czasie, to będę bardzo zły. No, dziękuję.
A wtedy coś nie wiesz, dobra. Czyli ogólnie byłem na najlepszym zagraniu, pomogłem te rzeczy likwidować i to było moje najlepsze zagranie niby. No to dobrze. O dwóch zabitych, widzicie. Overwatch. Także Overwatch. Daję wam łapkę w górę. Wy wszyscy sobie dajcie łapkę w górę. Co to są za łupy? Łupy. W ogóle napiszcie mi, do czego służą te pieniądze, bo ja dalej nie wiem. Opcje, szkolenie, bohaterowie. Dobra, kończymy. Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was, igolx, trzymajcie się, no i cześć. Wiem, że dziwne zakończenie.